Dzień dobry, dzień dobry, witam Was cieplutko. Dzisiaj mamy środę. <clears throat> Wiecie co, podjechałam do Lidla, bo zabrakło mi kawy. Zaraz Wam pokażę. O, zresztą, dobra, ona tu jest. Tą kawkę, którą my kupujemy, tak może troszkę. O, to jest ta kawka i powiem Wam, że ona ma w sobie i robustę, i arabikę. Ona jest naprawdę dobra i nam smakuje i kupujemy po prostu e, często w Lidlu. Wzięłam brokuła, to była jakaś promocja, chyba trzy pięćdziesiąt, coś takiego. E, tutaj oczywiście już u, od, syn był i sobie odłamał kawałek <laughs> bagietki z ta czosnkowa. Tutaj sobie wzięłam, słuchajcie, herbatkę taką pokrzywę. Nie wiem, czy ja tu mam w ogóle za blisko Was, że tu tak, czekajcie, nie, o, tu mam taką herbatkę pokrzywa z mango. Dawno ją piłam, ona jest bardzo dobra i ponieważ obecnie mi nie smakuje ta już Ramsey, już mnie gdzieś papierem zajeżdża, nie mogę po prostu już pić, no po prostu mi nie smakuje w tym momencie i muszę sobie odmienić i taką kupiłam sobie pokrzywę. Tutaj wzięłam ser, bardzo ten ser lubię, chodzi o ten ser tylżycki. Tutaj wzięłam, bo wiecie co, zaraz sobie wstawię, tu jest jakieś skrzydła z kurczaka, kurczak gospodarski do trzydziestego pierwszego, dzisiaj mamy trzydziesty, więc zaraz wstawiam. I tutaj była jakaś, wiecie, pomarańczowa metka, nie wiem czy wyostrzy, czy trzy czterdzieści dziewięć, więc zaraz wstawiam. Mam jeszcze, wiecie co, bo zaraz też będę robiła pierś z kurczaka z ryżem, z warzywami. Mam takie warzywa królewskie z Bonduelle, zaraz Wam zresztą pokażę. Do tych warzyw mam jeszcze paprykę, cukinię, także dołożę. Jeszcze mam kukurydzę, to też może dołożę i po prostu, wiecie, taki po prostu ryż z warzywami, z piersią, z, pier, z piersią, z piersią, a pierś kupowałam w ogóle z kością i sobie wytrybowałam i właśnie na tych kościach zrobię zaraz rosołek, wstawię, bo bardzo mi się chce, muszę się napić, muszę jakąś zupę zrobić. I myślałam o ogórkowej, ale u mnie to niego ogórkowej nie lubi, więc stwierdziłam, że będzie to rosół. To myślę, że zjedzą. Dobra, no to tak, to na rosołek. Tutaj właśnie seler, bo już mi brakło. Tu wzięłam jeszcze jeden taki ser rajski z dziurami, bo ja takiego sera ogólnie nie lubię, ja to lubię właśnie Gouda albo ten tylżycki, ta, taki to w ostateczności. Wzięłam masełko, było za pięć siedemdziesiąt. Tak mi ta, akurat mi tu podłoga <laughs> skrzypi. No i ten. I właśnie do rosołku wzięłam makaron kraja, krajanka. Nie wiem, czy mam, więc yy, będzie, czekajcie, wyłączę sobie.
I tak, wzięłam sobie jeszcze papaję, bo była jakaś tam obniżka, czy coś, właśnie muszę włożyć do zamrażarki szybciutko. Wzięłam jeszcze coś takiego Bio Organic Mango, też jakaś tam była dobra cena. To ja tu jeszcze wzięłam. Jeszcze mam tak szczypiorek i natkę właśnie do rosołu. Z zielonych rzeczy to jeszcze złapałam awokado i wzięłam jeszcze szpinak, bo stwierdziłam, wiecie co, że by się przydał może do omleta na jutro. No i tutaj mam banany. No i to chyba... A, no i tu jeszcze jest mozzarella. Tam do czegoś, czy tam na grzankę jakąś, tak. I chyba to wszystko. No i wodę wzięłam tą, yy, pokażę Wam, o, tą wodę Saguaro. Także takie widzicie, yy, małe zakupki, ale jakże potrzebne wszystko. Yy, także ja się biorę tak za mój rosół, za yy, to drugie danie. Yy, przed chwilą jeszcze Wam pokażę, co zrobiłam. O, dzisiaj sobie zrobiłam, <laughs> powiem Wam już drugi raz, bo syn też chciał, bo pierwszym razem zrobiłam, miałam jednego banana i teraz, wiecie, dokupiłam. Także sobie zrobiłam taki shake bananowy z płatkami owsianymi. Tak na drugie śniadanie i teraz na podwieczorek. I jak już jesteśmy przy Thermomixie, to robiłam tutaj ten krok madame, czyli te kanapeczki. E, tutaj chodzi o zrobienie w Thermomixie sosu beszamelowego. Tak naprawdę można też jajka oparować na waromie. Ja robiłam normalnie jajka sadzone na patelni, a tutaj sobie tylko w Thermomixie zrobiłam sos beszamelowy. I tutaj macie po prostu tosty z sosem beszamelowym, z szynką, z serem i z jajkiem. I to było przepyszne. Wszystkim smakowało, także na pewno będę powtarzać. Tu jakąś koperką ostatnio robiłam. A nie, bo ja weszłam w ulubione chyba. A nie, ostatnio gotowane, dobra. Sos winegret robiłam, pastę jajeczną, bułeczki śniadaniowe, no i to haczapuri to yy, widzieliście. Także <laughs> ostatnie moje, yy, to chyba już widzieliście wcześniej, także ostatnie moje po prostu gotowane potrawy z Thermomixa. O, i tu jest ta, mm, takie bonduelle, to w polu kupiłam w markecie na parze mieszankę królewską, także do tego po prostu mówię kukurydzę, paprykę, cukinię jeszcze dołożę, ryż i pierś z kurczaka. Także będzie takie dzisiaj danie. No i kochani, wczoraj wymyłam lodówkę, trochę mi zeszło, ale mam fajnie czyściutko. Tutaj warzywka, a tutaj cebulka, właśnie cukinia do obiadu, ogórek. A tu nie wiem, co takie białe, chyba nie. Powiem wam, że ta lodówka już jest bardzo stara, on ma dwadzieścia parę lat, więc już po prostu mm, No już się nawet nie da domyć momentami, więc zobaczcie, jak fajnie, czyściutko. Teraz podokładam zakupy. Tutaj mam właśnie tego, te piersi, kupiłam z kością. Tutaj zobaczcie, ile mi tego zostało z wytrybowania, więc tak mówię, szkoda tego. Od razu też włożę właśnie na zupę. Tą paprykę też <laughs> dzisiaj zużyję. Majonez, no niestety winiary mąż kupił, bo nie było żadnego innego, ale oczywiście zmieniam majonez na inny. No i tu ogórki, miałam ochotę na ogórkową, no ale mówię, u mnie nikt nie zje, tu kawałek jeszcze kurczaka z rożna. I tutaj sobie też wyczyściłam, bo tutaj też miałam zawalone, a tak naprawdę już po prostu dużo rzeczy się też przeterminowało, więc powyrzucałam. O, także tak wygląda teraz lodóweczka, czyściutka, przyjemniutka, można pakować jedzonko. I jeszcze Wam zapomniałam wczoraj pokazać, bo jak wchodziłam do domu, to zakupy zostały na parapecie częściowo, bo się nie zabrałam i zapomniałam właśnie. Jeszcze kupiłam w Lidlu takie właśnie tabletki do W C. To są naprawdę fajne tabletki, które Wam, wiecie, jeżeli macie problem właśnie z kamieniem w toalecie, to Wam bardzo fajnie pomogą wyczyścić. I tutaj jest lemon i tam jeszcze był jeden chyba jakiś leśny zapach, dwa rodzaje. Także tutaj macie szesnaście sztuk, bodajże za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, coś takiego, taka cena. Także polecam do stosowania, bardzo się przydają. Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Witam Was pierwszego kwietnia. No, tutaj mamy prawdziwy prima aprilis dzisiaj. Wiosna kontra zima, więc piękną mamy zimę tej wiosny. Także, moi drodzy, rozpoczynamy ten dzień. Kurtka zimowa i lecimy. <laughs> A tutaj mój skrzydłokwiat. Pięknie kwitnie. Tfu, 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 oczywiście. Myślę, że trzeba go będzie przesadzić. Tu butelka do podlewania. Trzeba go będzie chyba przesadzić, mi się wydaje, bo on ma tutaj już za dużo w tej doniczce, ale ogólnie pięknie kwitnie. Teraz ma w tej chwili ile? Cztery te kwiaty. Tak, no śliczny jest. I słuchajcie, odpaliłam sobie świecę, bo jak zima, to czemu nie? E, wypalę. I wiecie co? Chyba sobie włączę zaraz Gosię Mostowską i jogę. I chyba trochę poćwiczę i świeczkami oczywiście umili to wydarzenie. Także zabieram się za ćwiczenia, ale jeszcze Wam chcę wcześniej pokazać coś nowego.
I chciałam Wam pokazać, bo kupiłam sobie w Croppie. Teraz wiecie, w większości sklepów e, są wyprzedaże. Można coś fajnego upolować. Ja upolowałam sobie taką bluzę z kapturkiem. E, Tutaj ma taki napis Let it be. No i tradycyjnie wiadomo, nic, wiecie, odkrywczego, po prostu bluza ze ściągaczem przy rękawach oraz tutaj na dole. No jest to bluza kangurka, tak, bo ma tutaj kieszonki i powiem Wam, że ma taki fajny misiek. Nie jest bardzo grubą bluzą, jest taką, powiedziałabym, średnią. Fajny misiu ma, także jest bardzo przyjemna, jak się ją założy. Kolor, myślę, że... Wiecie co, siądę trochę tu niżej. <laughs> Myślę, że kamera oddaje. I ja sobie wzięłam... Czekajcie, bo ja już nawet chyba X L-ki wszystko brałam. Bo... Oho. Znowu nie ma ostrości. Dobra, chyba widać teraz X L. I zobaczcie. Wyjściowo ta bluza kosztowała sześćdziesiąt dziewięć, dobrze chyba widzę? Tak, sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i tak, występuje właśnie od rozmiaru X S do X L. Ja sobie wzięłam właśnie tą X L i powiem Wam, że jest dobra, nie będę wymieniać na jakąś L-kę. Ogólnie to też dałam za tą bluzę mniej, dałam za nią trzydzieści złotych. Także uważam, że warto, powiem Wam, trochę na tych stronach posiedzieć, popruciać, pooglądać i coś można wyhaczyć. Wiecie, takie bluzy to zawsze myślę jeden sezon, i bo to później się mechać i tak dalej. Ale na Croppie, bo nie wiem, czy Wam <laughs> mówiłam, że to z Croppa są, o, z Croppa, także sobie wchodźcie i zamawiajcie, pewnie jeszcze będą. I tutaj jeszcze wyhaczyłam taką sukienkę. Zaraz wstanę, pokażę Wam w całości ją. Ale jak siedzimy, o, widzicie? Też, a, bo ja już ją powiesiłam na tą i tą na wieszaku. I przytargałam tu, mówię, do pokoju Wam pokażę. I też zobaczcie, X L-kę wzięłam. I tutaj już ta sukienka już nie ma misia, jest cieńsza, ale też jest bardzo fajna. Wyjściowo kosztowała osiemdziesiąt dziewięć, dobra, <laughs> dziewięćdziesiąt dziewięć. I też za nią dałam, nie tyle, dałam za nią trzydzieści, nie, cztery, przepraszam, za bluzę dałam trzydzieści, a za tą dałam czterdzieści, tak, bo ona ogólnie też jest droższa. Też macie rozmiarki właśnie, jakie występują tak samo z Croppa. I ona ma rękawek długi, o, z takim ściągaczem. Tutaj ma kieszonki. No i jest taka prosta. Ja już Wam wstaję, bo przysiadłam tutaj z bliska te metki, Wam pokazać, jak ona wygląda w całości. Już. O, proszę bardzo. Króliczek. Króliczek Lola Bunny, zdaje się. No, także taki Takie dwa zakupki Wam chciałam pokazać, także szukajcie, wyhaczajcie, bo naprawdę fajne rzeczy można dostać. I tu Kitku sobie śpi. I tym widokiem, kochani, żegnam się już z Wami bardzo serdecznie. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia, do następnego vloga. Pa, pa!